Siema, ja jestem PaTkaiZ i na wstępie chcę powiedzieć, że bardzo wam dziękuję za dobicie prawie 350 subów. Więc co, lecimy do losowania, ale jeszcze chcę mieć takie ogłoszenia parafialne. Bardzo dziękuję Zwanikowi, że właśnie mi pomógł wbić właśnie te 344 suby w trakcie, kiedy ja to nagrywam. Bo naprawdę bez jego pomocy mogłoby się to nigdy nie udać, dlatego pozdrówcie go w komentarzach. I pamiętajcie, nie zniechęcajcie się, jeżeli teraz nie wygracie, bo wygrywa jedna osoba, was jest bardzo dużo. Dlatego, jeżeli nie wygracie w tym konkursie, będą inne, a kiedy suby będą bardzo szybko lecieć, nawet będą konkursy, że trzy osoby mogą wygrać w jednym konkursie. Mam nadzieję, że was zachęciłem do oglądania. I chcę wam jeszcze powiedzieć, że nie ma oszustwa, ponieważ nie może być oszustwa, dlatego że wy to widzicie pod takim kątem jak ja i tak naprawdę ja widzę tyle, ile wy. Dlatego nie ma tutaj prawa o oszuście, a teraz lecimy do losowania. Dobra, witajcie po cięciu. Więc co, mamy tutaj miskę z wszystkimi nazwiskami i mam nadzieję, co mi to lata, słuchajcie, mam nadzieję, że ktoś wygra. <laughs> Wszystko wypada. Powiem wam tak, że naprawdę jest ciekawie. Zostawiajcie łapki w górę. I co? Zobaczymy, kto wygra. Kurde, właśnie nie wiem, co wybrać, tak szczerze. A tam sobie wybierzemy. Kurde, no właśnie nie wiem, czy to. Tak sobie teraz myślę, kochani. O kurde. A dobra, to sprawdzimy, kto to jest. Uwaga, wygrał. Nie wiem kto. Jakiś Misks Live. Dlatego tak, zgłoś się po nagrodę do 3 dni. Jeżeli się nie zgłosisz, inna osoba zostanie wylosowana. A teraz to życzę wam miłego dnia i kiedy wbijecie 370 subów, będzie kolejny konkursik. Może na coś gorszego, bo teraz nie ma jakby, wiecie, paysafe cardów, bo wszystko jest pozamykane, dlatego widzimy się już, myślę, że po kwarantannie będą już stałe konkursy, a na razie takie będą przelotne, co tam miesiąc, więc widzimy się w kolejnych odcinkach.
Ja chciałem powiedzieć, że właśnie część pierwsza, o czym myślą zwierzęta ze mną, naprawdę wam się podobała. Jest na niej ponad 70 łapek w górę i ponad 500 wyświetleń. Kto jeszcze nie widział, pojawi wam się tutaj ankieta. Zajrzyjcie na nią i dajcie łapkę w górę.